Na skraju miasteczka Inari znajduje się muzeum i skansen prezentujący kulturę ludu Samów, mieszkańców Laponii. Samowie to zamieszkujący północ Skandynawii dawni koczownicy. Trzyizbowy dom. Budynek sądu. Pułapka na niedźwiedzia. Chata poszukiwaczy złota. W pobliżu Rovaniemi na kole polarnym w 1985 roku zbudowano dla turystów wioskę Świętego Mikołaja. Odwiedzamy Mikołaja, ale nie wolno go filmować. Wyłączną licencję na fotografowanie mają elfy.
Jest tu też poczta, z której można wysłać list do bliskich od świętego Mikołaja. Nie brakuje chętnych. List wrzucony do czerwonej skrzynki zostanie wysłany przed świętami Bożego Narodzenia. Jest tu też konkurencyjny święty Mikołaj, ale ten nie siedzi dokładnie na kole podbiegunowym.